We mnie wjeżdżać, to się pytajcie Perskiego.
Wii! Ej. Boże, ja znów latam! Co się dzieje? Ja z astronautą będę. Tak więc witam was bardzo serdecznie z tej strony Perskie. W dzisiejszym odcinku pogramy to z tym gościem.
Nikorkiem, który ma policję na karku.
Serio? I w dzisiejszym odcinku, Boże, policja! Robimy stanty na budowie.
Robimy stanty!
W sumie widzicie...
Nie, robimy wszędzie.
Okej. To będzie taki... Nie wiem, czy jeśli będziecie chcieli, żebym nagrywał taką serię. O Boże, ja latam! <laughs> Co się dzieje?
Taka bardziej pogadankowa seria.
No ja nie wiem, czy to była... Czy. Panie, pan ryzykuje życie.
O, już mi policja znikła.
O.
O, ja latam.
Chłopie, zobaczysz na odcinku. Zobaczysz na odcinku, co się stało. <laughs>
Nie!
Dobra, chodź do kanalizacji.
Widzowie,
Chodź, jedź za mną.
jakby ktoś się pytał z widzów, czemu Perskie bardzo lubi we mnie wjeżdżać, to się pytajcie Perskiego.
Wii! Ej. Boże, ja znów latam! Co się dzieje? Ja z astronautą będę.
<laughs>
Astronauta Perskie.
Jest. Halo, halo, halo Pekasi, nie mój ukradziony Pekasi.
Jezus. Co się dzieje? A jaki będzie próg łapek?
80.
Dobra, mam wystarcza... Nie. Okej, dobra.
Ja latam.
Nie!
Witam pana Perskiego.
Dobra, ja mam pomysł na stanta.
Chciałem.
Jedź za mną. Tu gdzieś to było.
Jaka jest znowu?
Jedź za mną! Ale nie prawną.
Ty widziałeś, jak to był taki ładny stancik.
Fajnie, że ja... Nie wiem, już idę w sumie.
Ej, odbiłem się od rowera. Znaczy wraka.
Chodź do mnie. Patrz. Zatrzymaj się.
Shicu.
<laughs> Umrzesz zaraz. Dobra, ja już polecę. Jedź za mną. Jedziemy tutaj, wybijamy się. To jest bardzo stary stand. Ui!
Nie kojarzę go.
Od tych schodków się wybij. O dobrze, dobrze mu poszło. I musisz na ten most wylądować po prostu. Wiesz?
Byłem już blisko tego mostu.
Wiem, widziałem.
Wow. <laughs>
Lecę. Ja lecę, zostaw mnie.
Ej, wbiłeś się u mnie we mnie.
To co się dzieje?
Czekaj, ja zrobię bardzo duży rozpęd.
Bardzo, ale to bardzo duży rozpęd, a później będzie Nikorek umiera. Tak, za 30 sekund pojawi się na mapie Nikorek umiera.
Tak. O, widziałeś to?
Kurde. Ej, w sumie jeszcze 30 sekund nie minęło. Może te...
Dobra, to ja to szybko zrobię.
<laughs>
Albo nie. Nie, nie udało ci się, Perskę.
Kurde.
Not this time!
No właśnie. Dobra, też lecę.
<laughs> Prawie bym w ciebie walnął.
Wiesz, że ty byś wypadł z motora chyba, nie ja.
Ty byś się ode mnie...
Jezus! Helikopter!
Czy ty w helikopter wleciałeś? Czy stałeś się helikopterem? No nie wiem. <laughs> Widzę twój motor. Ty wleciałem! Kurde, wypadłem z motora!
Wleciałeś!
Ale wypadłem z motora.
Kurde.
Ale jestem tu. Co ty robisz? Czemu tam coś wybuchło?
<laughs>
Ale pamiętaj, nie wybuchaj mnie.
Dobra, dawaj! Wjeżdżaj tu. Tylko się rozpędź.
<laughs> Widziałeś to?
Widziałem.
To był bardzo ładny rozpęd.
To był śmieszkowy odcinek.
Ej, jakiś pozostały czas mam.
O Jezus!
Jakiś pozostały czas mam. Ej, też masz pozostały czas?
Nie.
Ja mam jakiś pozostały czas.
Fuck her right in the pussy.
<laughs>
<laughs> Sorry.
Dzień dobry. O nie, już mi się motor dymi.
O,
Ej, zła wiadomość, już mi się motor dymi.
Padł. Gdzie mój motor? Czemu mój... Czekaj. Gdzie jest ten czerwony motor?
Co jest?
Gdzie jest ten czerwony motor, który nie jest mój?
O, jest! Jest tutaj.
O, jest.
<laughs>
Ej, bo tu jest twój. Tu jest twój. Tu jest twój. Czemu ten motor latał? Czemu ten motor latał? Czemu ten motor był u mnie na dole? I stał se.
To jest śmieszny odcinek.
To za późno, ja już odleciałem.
Nie. Dobra. <laughs> Myślałem, że... Co się stało?
Wow! Zbombardowałeś mnie. Wjechałeś we mnie, po prostu wjechałeś.
Nie wiem.
Dobrze, że ja tego nie nagrywam.
Ale ja nie wjechałem w ciebie.
Wjechałeś we mnie.
Dobra. Ja dzisiaj wrzucę ten odcinek, zobaczysz to. Serio. Ja dzisiaj go wrzucam, bo to jest dziwny odcinek.
Nie wjechałeś.
Ja u ciebie...
I zrobisz klip, jak we mnie wjechałeś.
Siema, Eniu.
Kurde, latarnię, kto tu postawił to? Latarnię.
Kto tu latarnię postawił? Niepotrzebną latarnię indyjską.
Właśnie.
Niepotrzebna ta latarnia. Widzowie, i dlatego lepiej jest robić stunty na fabule, ale musisz najpierw przejść całą fabułę.
Czemu? Dobra, wbijam się na ten most.
Żeby ci nikt tam nie dzwonił, nie? Żeby ci nikt tam nie dzwonił przypadkiem.
O Boże!
O, fabuła.
O barbar! O kurde, co się stało?
Labalbal.
O, exp. Ej, mówiliśmy to, że do końca października wbijemy 200 subskrypcji?
To nie mój odcinek. Do końca października wbijamy Perskiemu 200 subskrypcji. Już powiedziałem.
Cieszę się. No bo chciałabym to wbić. No a teraz akurat powróci...
Tak, widzowie.
O kurde. Powróciłem do YouTube'a.
Wracamy z Perskim do nagrywania. Chcemy, żeby Perski sobie kilkanaście tysięcy subów. Żeby był szczęśliwy, żeby je miał, żeby...
Żebym miał chociaż 10 łapek w górę pod filmem. Dawaj! Ale row ride. Czy grind? Nie wiem.
Dobra, ja sobie naprawiam motor.
Dobra, 90.
Za kradzież mojej fury. Widzowie, nie polecam wam okradać aut. Bo takie coś się dzieje na online.
O, tu jest mój motor.
Pikachu Party 801.
Ej, możesz zobaczyć, ile już odcinek trwa?
Nie. Bo nie nagrywam.
Lecę. Szkoda. Idę też naprawić mój motor. Czy ja przez to przejadę? Jest.
Widzowie, nie bądźcie debilami. Dis jest fajny.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale.
Ej, zrobię coś, za co mnie widzowie znienawidzą. Gdzie jesteś?
O Boże. O Boże. Tutaj.
Zabij mnie. Czekaj, żebyś... Możesz już... Już to zrób! Ja też mam topór!
Co jest?
Czekaj. Ja też mam topór.
Ty śmieciu!
Wow! Powiem ci tak. To ty miałeś mnie zabić, a nie ja.
<laughs> Czekaj, łap mnie! Ej, Nikorek, łap mnie! Chodź tu. Nikorek, śmieć.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? No, jestem tu.
Tutaj! Łap mnie!
<laughs> Czekaj.
<laughs> Łap mnie!
No, łapię.
Dobra.
Łapię.
Łap mnie!
Łapię. <laughs> Złapałem. <laughs> Czekaj, chodź tu. Złapałem. <clears throat> O, szybko, granat. Ja widziałem ten granat, jak coś. Ja widziałem ten granat. No to robimy ten start?
O, 7000. Przepraszam. Dobra, tym symbolicznym akcentem. O nie! O nie! O nie! Bym wjechał w pociąg. Więc tym symbolicznym akcentem.
Tym symbolicznym akcentem nagrywamy jeszcze jeden odcinek.
<laughs> Nie.
<laughs>
Zostawiajcie ile łapek w górę? 50.
5, dlatego że nie zrobiliśmy żadnego stunta.
Zrobiliśmy parę. Na przykład ten.
Nie.
Patrz, gdzie jestem. Czekaj.
Nie widzę cię.
Fajnie, co nie?
Patrz, gdzie jestem.
Gdzie ty jesteś?
<laughs>
O! Ale masz być na motorze,
Dobra.
kiedy to robisz.
Nie! Więc tym symbolicznym akcentem mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawiajcie 5 łapek w górę. No i elo! I Korek, pożegnaj się.
Pa.
Elo!